Jezus mówi, żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Może być tak, że ty, żyjąc w rodzinie, jesteś robotnikiem w Królestwie Bożym, a ja, nosząc sutannę, nim nie jestem. Warto, żeby każdy z nas dzisiaj sobie zadał pytanie, czy jestem pasożytem, czy robotnikiem w Królestwie Bożym. Czy przychodzę do Boga tylko po to, żeby otrzymać od Niego jakieś dary i tylko samemu się z nich cieszyć? Czy też mam patrzenie na innych? Czy dzielę się tym, co mam z innymi, nawet jeśli mam niewiele? Z tego, co Jezus mówi, wynika, że w byciu robotnikiem w Jego Królestwie ważniejsze od tego, co mam, jest to, czy ufam Jezusowi. Jezus mówi, idźcie, oto posyłam was jak owce między wilki. Jezus zakłada, że Jego robotnik ma zaufanie do Niego. A więc jeśli chcesz być robotnikiem w Królestwie Bożym, to troszcz się przede wszystkim o to, żeby mieć silną więź z Jezusem.
Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć Imę. Ruszajmy czym prędzej. Jak mogę pomóc?
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Cześć, na razie, dobrego dnia.